Ola, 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 cześć, ja Oliwka, witajcie na moim kanale. Po dosyć długiej przerwie znowu wracam na YouTube. Oczywiście przerwa z-, y, była spowodowana dużą ilością nauki. Chociaż nie wiem, czy to można nazwać przerwą, bo tą przerwę robię praktycznie pomiędzy każdym filmikiem, e, więc nie wiem, czy to jest przerwa, czy standard, ale dobra, nieważne. Będę st-, prób-, starała się stawiać te filmiki częściej. A przechodząc do odcinka, no to na początku kwietnia były moje dwunaste urodziny i Wielkanoc. No i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie zosta-, dostałam prezenty z okazji, z okazji tych dwóch okazji. Więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od prezentów, które dostałam na moje dwunaste urodziny. Więc na moje dwunaste urodziny dostałam takie dwa zestawy, y, kookyloos. Y, no to są takie walizki z najnowszej serii Holiday Yay. No i zaczniemy od pierwszej. Tutaj jest, y, walizka Elle. Y, to jest jej właścicielka, tak wy-, wygląda ta laleczka, taka paryżanka w sumie. Y, ma taki beret, y, no takie perłowe włosy, taki strój, y, takie sandały powiedziałabym złote. I ma taką twarz zadowoloną, taką bardzo zadowoloną i no i też w sumie zadowoloną. Y, I ona ma swojego takiego, no to ją położę, bo ona już nie będzie stała. Em, tutaj ma swojego takiego pieska, też ma taki berecik. No, no i tu jest taka walizka, chociaż jak dla mnie to jest troszeczkę szafa. No ale niech będzie walizka. E, no i w walizce Elle tutaj są takie grafiki z Paryża, no takie, e, Francja. Em, i tutaj, e, jest, tak, jest taki dużo takich wieszaków złotych i tu jest taki komplet. Mogę, może go wyciągnę. Kurczę, teraz żeby... O, no, tak wygląda ten, y, taki strój. I dobra, no na razie go dobra, powieszę go, chociaż pewnie spadnie, znając życie. Dobra, nie. No i tutaj też, y, mamy inne akcesoria, mamy, y, takie inne buciki, y, takie perfumy i torebkę. I tutaj też to są takie okulary, tak, tu są takie złote, y, okulary. I tu jeszcze mamy taką tajną szufladkę, w której, y, tutaj trzymam taką czarną opaskę i takiego rogalika. No.
Tak. Bardzo fajna szafa. Znaczy walizka, ale jestem przyzwyczajona, że mówię na to szafa. A to jest druga, ona jest taka, to jest szafa Su- Suzy chyba, tak? E, I to jest taka w sumie muzyczna e, lalka. Ona jest taka niebieskie ma włosy, takie różowe okulary, e, taki strój, taką, taką kurteczkę i spódniczkę i takie buty z no, srebrnymi gwiazdkami. E, no i ma, zdejmę te okulary. Tylko teraz się zdejmę. Ok, tu ma taką zadowoloną minę, ups. Taki ma y, piorun przy oku. Tutaj śpiewa. Ma takie nutki. Y, a tutaj, no jak widać, ma głupawkę. No. Y, I ona ma takiego, y, y, to jest chyba chomik, taki rockowy chomik, takiego ma pupilka. Y, no i tak szafa jest chyba trochę bardziej kolorowa, no oczywiście y, też ładna. Y, I tutaj grafiki mamy tak, jakby to było taki, no nie wiem, taki kącik, gdzie ona tutaj sobie jakieś makijaże robi przed jakimiś koncertami, taką toaletkę w sumie, jakieś zdjęcia z koncertów. I tutaj y, wisi taka, tutaj w ogóle mamy wieszaki w już dwóch kolorach. Y, I tu ma taką sukienkę, to pokażę Wam. O, taką srebrną. Aż od tego mam brokat, bo ona jest brokatowa i teraz mam ręce w brokacie. Ups, no. Czasami ten wieszak się niestety psuje. No, dobra, wieszaki, dobra, trudno. Ehm, to potem to schowam gdzieś. Tutaj mamy mikrofon, buty, taką też opaskę, która w sumie jest do góry nogami, o. Taką. Ehm, I tutaj w tej szufladzie trzyma, znaczy no ja jej akurat schowam, nie? E, taką gitarę. No. I teraz szybko to muszę posprzątać, czyli chodź. Tak. Tak się sprząta szafę, kiedy się nie chce sprzątać dokładnie. Wszystko się chowa. I tak się chowa szafa. I tak prezentowały się te zestawy kookyloos. Na moje dwunaste urodziny dostałam też mały zestaw Lego z takiej nowej serii Lego Friends. I w zestawie były takie mm, dwie dziewczyny, taka, nie, ja nawet już nie pamiętam ich imion. Jedna taka murzynka i taka e, mniejsza dziewczynka. E, no, jak zwykle stać, no nieważne. E, I tutaj e, to jest takie zestaw niby do, no, do ratowania zwierząt. I tu mamy takie podwórko, e, jest taka lampa, takie ogłoszenie, że zaginął jakiś pies, e, taka kość i tu jest e, też taki piesek.
No i tu mamy taką brązową, niemiłą e, niespodziankę oraz e, śmietnik, taki różowy. No i tutaj mamy taki rower, to jest taka przyczepa e, do wożenia zwierząt, chociaż jak ja pierwszy raz go zobaczyłam w internecie ten zestaw, to ja myślałam, że to do przewożenia takich no, małych dzieci. Ja czasami na mieście to widzę, jak y, jacyś rodzice wożą dzieci w takim właśnie czymś, że jakby pada deszcz, żeby nie zmokły. No ale to też może być do przewożenia dzieci i zwierząt. E, no, jak to woli. Więc tu mamy właśnie rower, też jest taki kask i możemy jej założyć kask zamiast włosów. E, no i tutaj mamy taką, takie wiaderko w sumie i tu jest karma i woda dla psa. I tutaj możemy włożyć dziecko albo psa. E, tutaj możemy otworzyć i tu włożyć, ale też w sumie pies, no bo dziecko raczej nie, może wejść po takiej drabince i y, tam wejść do środka. I tutaj to jest akurat y, tyłem do Was od... Aha, bo nie, bo jest z dwóch stron, no to nie tyłem do Was. Y, jest taka, taka flaga z psem i psem. No i tu jeszcze y, mamy taką ławeczkę z kanapką, w jakiejś przerwy czy coś można sobie usiąść i zjeść. No, no a w sumie mała to w sumie może stać, usiąść nie umie. No i tak prezentował się ten mały zestaw Lego. I na urodziny dostałam też wrotki firmy Vivo. No są takie białe, fioletowe, czarne i, no, i szare. I one są regulowane, jest od rozmiaru trzydzieści siedem do czterdzieści. No a ja mam rozmiar trzydzieści siedem, chociaż pewnie już niedługo trzydzieści osiem, więc no bardzo dobry <laughs> rozmiar. No i już e, parę razy na nich jeździła, jeździłam, jak widać już po kółkach. E, no i bardzo fajnie się na nich jeździ i są super. A co dostałam na Wielkanoc? Na Wielkanoc oprócz wielu słodyczy dostałam taki zestaw e, kookyloos, też z serii Holiday Yay, no weterynarz. Ja, to jest, normalnie to jest w takiej walizce, ale już to otworzyłam, żeby, no bo potem trzeba byłoby to układać, tak to już użyłam, ułożyłam wcześniej. I tutaj jest taka lalka, ona chyba miała na imię Karla, czy coś takiego, nie jestem stuprocentowo pewna, ale coś tego typu. Ona ma takie ładne niebieskie włosy, takie koki, taki stetoskop, taki strój weterynarza, takie też mm, białe buty. No i ona ma taką twarz, no jest zadowolona. Tutaj yy, też zadowolona.
I tutaj jest zawiedziona. No, czasem musi być jakaś minka, no, niewesoła. No i tutaj mamy, no jak mówiłam, weterynarz, są takie dwa zwierzaczki. Yy, I tutaj mamy takie coś, nie wiem jak to się nazywa, ale tutaj, no, zakłada się zwierzakom jak, jak coś, nie wiem. No, yy, takie coś dla zwierzaków. Tutaj mamy też taki laptop z taką łapką. W środku coś jest takiego ciekawego? Hmm, no jakieś tam statystyki czy coś tam. E, tutaj taki, taka, no jakby to nazwać, takie coś do jakiegoś dokumentowania czegoś. E, też taka apteczka, e, do której tam schowałam jakieś drobiażdżki, takie srebrne e, rzeczy. No i tutaj mamy taką machinerię dużą. Tutaj jest taki rentgen, nie, źle powiedziałam, nie wiem jak to się mówi, ale... No i tutaj można włożyć zwierzaka i tutaj pokazuję, no to słabo bardzo widać, nawet przez to czerwone. Yy, nie wiem, jedna kość pewnie jest dobra, a jedna zła. No chyba tak, no. Wygląda z drugiej. Chociaż ja sama na żywo nawet nie, do, nie mogę zbyt doczytać. I tutaj jest taki mikroskop i taki preparat. Tu jest chyba dobry, yy, a tu jest zły, z drugiej strony, bo są wirusy, więc no. I tu jeszcze w zestawie było takie coś, nie wiem co to jest, nie wiem, coś chyba się tu gdzieś tu przyczepia, ale nie wiem, jeszcze tego nie obczaiłam, ale no takie coś jeszcze było. No i tak prezentuje się ten zestaw.
To już koniec tego odcinka. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapki w górę, a także możecie zasubskrybować mój kanał tam na dole i wcisnąć dzwoneczek. Do zobaczenia, pa!